Ty i jej matka jesteście temu winni.
Zamknij się i wynoś się stąd, gówniarzu, zanim spiorę ci skórę paskiem! Ojciec Molly złożył na was skargę, że okradliście go w szpitalu.
Nikogo nie okradliśmy.
Oddaj to powiedziałam!
Kim ty jesteś, żeby mi rozkazywać?
O!
I dzisiaj wszyscy poznacie prawdę. Bonka, jaką prawdę? Prawdę o tym, kto naprawdę podpalił kampus.
Jakiś problem? Zaraz ty będziesz miał.
Kamil, nie chcesz ze mną porozmawiać?
O czym, mamo?
Na przykład o tym, że się nie uczysz i że znikasz na cały dzień ze swoim przyjacielem Puzzlem. Zaczyna mnie już to po prostu męczyć.
Mamo, nie zaczynaj znowu. Chcę tylko zjeść i iść na kampus.
A ja mam przeczucie, że ten puzzle ma na ciebie zły wpływ.
Mamo, dlaczego się mnie czepiasz?
Uważaj na słowa, kiedy rozmawiasz ze swoją matką.
Znowu to samo. Co w ogóle takiego powiedziałem?
Kamil, ostrzegam cię. Jeśli dalej tak pójdzie, to wmieszam w to tatę. I wtedy będziesz miał poważne problemy.
Tak, Puzzle?
Kamil, a ty gdzie?
Jeszcze w domu.
Dawaj szybko na kampus, mamy kłopoty.
Kamil, nie skończyłaś herbaty!
Więc nawaliliście! Ostrzegałem was! Zdajecie sobie sprawę z konsekwencji?
Panie dyrektorze, nie pomylił nas pan z kimś? To my powinniśmy tu stać i słuchać pańskich krzyków?
Nie wymądrzaj się, Puzzle. Wiecie dobrze, o co chodzi. Dlaczego kogoś okradliście, ha?
Że co? O czym pan mówi? Kogo okradliśmy?
Pan policjant teraz wam wszystko wyjaśni. <clears throat> Krótko. Ojciec Molly złożył skargę, że okradliście go w szpitalu.
Co? Czy on oszalał?
Puzzle, uważaj na język, jesteś w gabinecie dyrektora, jasne?
To bzdura! Nie wierzcie mu! Nikomu nie zrobiliśmy nic złego!
Cóż, może i nie, ale Puzzle na pewno ukradł portfel z pieniędzmi, a ty bekniesz z nim jako wspólnik. I ty też. Dwa lata w poprawczaku, minimum.
Ale to zwykłe oszczerstwo. Nikogo nie okradliśmy. Niech napisze i tysiąc oświadczeń. To wymaga udowodnienia.
Boże mój, jeśli Ministerstwo Edukacji się o tym dowie, to będzie hańba dla naszego kampusu. Stracimy wszystkie przywileje i status najlepszej szkoły. A wszystko dzięki wam! Radzę wam napisać pełne zeznanie. Wtedy zamiast dwóch lat posiedzicie rok.
Nie przyznamy się do czegoś, czego nie zrobiliśmy!
A może oni naprawdę nie popełnili żadnego przestępstwa? Czy to może być pomyłka? Czy to był błąd? Rozstrzygnie śledztwo. A wy, jeśli nie chcecie, żeby sprawa trafiła do sądu, macie kilka dni, żeby przekonać go do wycofania skargi.
No co stoicie jak słupy? Idźcie rozwiązać sprawę z jej ojcem, bo jeśli ja się wtrącę, rozmowa z policją i waszymi rodzicami będzie zupełnie inna.
Panie dyrektorze, niech pan nie mówi rodzicom. Załatwimy to. Puzzle, cześć! Możemy porozmawiać?
Co tam, Simona? Tylko szybko, mamy mało czasu.
A nic, chciałam po prostu spytać, jak się masz. Simona, a od kiedy to interesują cię sprawy Puzzla? A co, nie można? U niego dobrze. Chodźmy.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Dobrze zarobiliśmy. Gdyby Bubble się postarał, byłoby jeszcze więcej. No ale co zrobisz?
I tak starczy. Daj to tu.
Nie, ja to na razie przytrzymam.
Dylan, nie rozumiem. Od kiedy to ty jesteś strażnikiem naszych pieniędzy? Dawaj to tu.
Ponka, o co ci chodzi? Co ty, nie ufasz mi?
Ufam, ale pieniądze zawsze mam przy sobie. Tak jest bezpieczniej.
Wszystko jest dla mnie jasne. W ogóle mi nie ufasz. Dobra, tak. Masz, zabieraj swoje, a to jest moje i Babla. Kumasz to?
Dylan, co ty zupełnie oszalałeś? W tym miesiącu nie masz wypłaty. Dawaj mi szybko pieniądze. Powiedziałam, oddawaj!
Kim ty jesteś, żeby mi rozkazywać? Zarobiłem te pieniądze i są moje!
Aj, moja głowa!
Ponka, co jest?
Jesteś chciwym draniem! Uderzyłeś dziewczynę!
No co ty, nie tknąłem cię palcem. Sama upadłaś.
Wiesz co? Starczy tego, mam dosyć. Zobaczysz, za to mi jeszcze odpowiesz.
A spadaj, psycholko.
Chłopaki, siedzimy tu już dwie godziny. Może w ogóle nie przyjdzie.
Będziemy siedzieć tyle, ile trzeba. Musimy go dorwać. O, to on! Halo?
Czego chcecie? Przyszliście przeprosić?
Chcemy, żeby pan wycofał skargę z policji.
A to niby czemu?
Wie pan, że niczego nie zrobiliśmy. Dlaczego nas pan wrabia?
To sąd ustali, czy coś zrobiliście, czy nie.
Dlaczego to robisz? Nie wystarczy ci, że Molly jest w szpitalu? Jesteś sadystą? Lubisz sobie robić żarty z innych?
Co za bzdury. Wystarczy, wynocha, do zobaczenia w sądzie.
Poczekaj! Może uda nam się dogadać bez sądu, jak dorośli ludzie.
No, chociaż jeden z was ma trochę rozumu. Dobra, sprawa jest taka. Zwrócicie pieniądze, a ja wycofuję skargę. Mam nadzieję, że nie muszę tego tłumaczyć jak idiotom.
Jakie pieniądze? My cię nie okradliśmy!
Jeśli nie braliście, radzę zainwestować w prawnika, który to udowodni.
Powiedz chociaż, ile mamy ci zwrócić. Nawet nie wiemy, ile ci rzekomo ukradliśmy.
A dwieście.
Haha, <laughs> dwie stówy! Trzeba było od razu gadać. Po co ten cały dramat?
Dwieście tysięcy, idioto.
Czy ty oszalałeś? Jakie dwieście tysięcy? Czy ty sam widziałeś kiedyś takie pieniądze?
Powinnaś się cieszyć, że nie trzysta.
A ten co, zwariował?
Nie no, nie można być aż takim głupim. Pała.
Pani Antonino?
Panie Arnoldzie, to pan?
Ja.
Proszę wejść.
Antonina, moja dziewczyna. Mam coś dla pani, a to, że tak powiem, żeby odświeżyć oddech.
Panie Arnoldzie, chciałby pan czegoś?
No tak, bym chciał. Chciałbym wiedzieć, jak radzi sobie najpiękniejsza nauczycielka w naszej szkole.
<laughs> Oj, no wszystko jak zwykle. Od sprawdzą sprawdziany. Nawet moja szyja zrobiła się sztywna.
Szyja?
Mhm.
Mówiłem pani, że moja babcia była masażystką i przekazała mi swoją tajną technikę. Pozwoli pani?
Oczywiście.
No i co zrobimy? Nie wiem, musimy skołować kasę. Chyba nie mamy innego wyjścia. Może zapytamy starych. Aha, i co im powiesz? O mamo, okradliśmy gościa, złożył skargę, dajcie nam dwieście tysięcy, żebyśmy nie poszli do więzienia. Tak?
Może znajdziemy jakąś pracę, zaoszczędzimy i oddamy.
Leja, musimy to rozwiązać w dwa dni, a nie rok. Słyszałaś, co powiedział? Pozostaje tylko ukraść.
Ukraść, żeby odzyskać to, co zostało skradzione. Doskonały plan.
A może my... Puzzle naprawdę sugeruje, żebyśmy go... Ta, tylko nie my to zrobimy.
No dalej, rozsuńcie się, muszę przejść. Nie widzicie, mam złamaną nogę.
Laura, sprawa jest. Gadasz jeszcze ze Stożkiem?
Oczywiście, że nie, nawet nie chcę pamiętać tego idioty.
Słuchaj, musisz nas do niego zaprowadzić.
Wam co, życie niemiłe? Nie pamiętacie, co było ostatnio?
Ta, pamiętamy. Laura, ale musimy z nim pogadać.
Wspaniały napis na nagrobek. Oni po prostu chcieli porozmawiać. Nie mogę wam w żaden sposób pomóc.
Laura, mamy poważne kłopoty. Musisz nam pomóc.
Dobra.
Panie Arnoldzie, ma pan takie silne ręce.
<laughs> Wiem, dużo ćwiczę.
Ożysz, ty skunksie łysy. Już ja cię dorwę.
Panie Arnoldzie, starczy. I już nie boli. Dziękuję bardzo, masz złote ręce.
Nie ma sprawy, do usług. Pójdę już. Czekają mnie lekcje W F u. Antonina, moja dziewczyna, najładniejsza jest.
To tutaj siedzą cały czas.
No i co, frajerze? Gdzie bitcoiny?
Nie wiem nic o bitcoinach, nic o tym nie słyszałem.
A kogo tu niesie? Łopanie! Rdzawy.
Kurde, chyba złamałem przez ciebie palec!
Włazić. Stożek, patrz, kto tu przyszedł.
Cześć, Stożek.
O, niespodzianka. Przynieśliście forsę?
Nie mamy forsy, my w innej sprawie.
Zła odpowiedź. Dobra, cicho, cicho. Co tam, żyjesz?
Jako tako.
A teraz? Teraz lepiej?
Dobrze.
No i spoko.
<laughs>
No i czemu do diabła przyszliście tu bez forsy? Wstęp jest płatny.
A, kurde, złamałem kolejny palec. Przyszliśmy prosić o pomoc, mamy problem, poważny.
A co z tego będę miał? Wypieprzajcie stąd. Wypieprzać stąd, słyszeliście?
Stożek, proszę, pomóż ziomkom.
<laughs> Bidulki. A ty co? Na co się gap...
Rdzawy, zrób sobie przerwę. No dobra, pomogę wam. Ale pamiętajcie, przysługa za przysługę.
O! A! To za co było?
Profilaktycznie.
Panka, co się stało?
Co, co, nie wiesz, co się stało?
Nie, nie wiem, a o co chodzi?
Dylan mnie popchnął i uderzyłam się mocno w głowę. Zupełnie oszalał. A do tego chciał zabrać wszystkie nasze pieniądze, więc postanowiłam wyrzucić go z drużyny. Więc zdecyduj, jesteś z nim czy ze mną?
Kurczę, bicie dziewczyn no nie jest fajne, jestem z tobą.
No i świetnie. Po szkole zbierzemy wszystkich uczniów i powiemy im, kto tak naprawdę podpalił kampus. Niech wszyscy poznają prawdę.
Ty co, naprawdę chcesz to powiedzieć?
Tak, naprawdę.
Dobra, to skoczę po parę gier do sklepu i wracam.
Bubble, przestań biegać po korytarzach jak koń!
Cześć dziewczyny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trzy bobry. <laughs> A ja co? Jestem niewidzialny? Nie, nie, bardzo widzialny, przystojny, łysy, wysportowany gość. Rób pompki. Raz, niżej, dwa, trzy. Dobra, wstać. Masz szczęście, że jestem dzisiaj w dobrym humorze, synek. Antonina, moja dziewczyna.
E, masz ognia? E, pytam się.
Nie palę i wam też nie radzę.
A kim ty jesteś, żeby nam udzielać rad?
A o co chodzi? Jest jakiś problem? Zaraz będziesz miał! Haha, obudził się!
Słyszałem, że lubisz składać skargi na policję. Radzę ci to wycofać. Inaczej tak będzie. Codziennie.
Tak, panie pułkowniku. Tak, oczywiście. Będzie zrobione. Aha. Co proszę? Proszę mnie nie zwalniać. Wszystkie problemy niedługo będą rozwiązane. Tak, oczywiście. Rozumiem. Proszę. Przepraszam. Nie zajmę dużo czasu. Słucham was. Ja chciałem wycofać skargę. Ja znalazłem portfel z pieniędzmi. Zaszło nieporozumienie. Te dzieciaki są niewinne.
Jak to niewinne? Wcześniej sam pan mówił, że ukradli panu portfel. A pana co, pobili?
Nikt mnie nie pobił. Przewróciłem się na skuterze. Proszę pana, chcę wycofać skargę i tyle.
Dobra, jak pan chce. Sprawa zamknięta.
Bubble, gdzie ty jesteś? Zebrałam już cały kampus. Co, za godzinę? Oszalałeś? Umówiliśmy się. Zapomnij, sama się tym zajmę.
Ponka, dlaczego nas tu zebrałaś? Co się dzieje?
Zaraz się dowiecie.
Ej, dawaj szybko! Nie chce nam się tutaj czekać.
Koszykarze, macie farta. Przynajmniej możecie biegać. Ja przez trzydzieści minut wchodziłam po schodach.
Ogólnie wszystkie zebrania muszą zostać zatwierdzone przez administrację.
Simona, nie wymądrzaj się.
Nie bądź bezczelna. Co się stało?
Co się stało?
Ponka, wszyscy są! Zaczynajmy!
Czekaj, jeszcze nie wszyscy. Kogoś brakuje.
Czemu się spóźniłeś? Wiesz, że wszyscy na ciebie czekają?
Teraz wszystko jest gotowe. I tak, moi drodzy, zaczynajmy. Wiele wycierpiałam i długo milczałam, ale dłużej już nie zamierzam. I dzisiaj wszyscy poznacie prawdę. Ponka, jaką prawdę? Prawdę o tym, kto naprawdę podpalił kampus.
Czego tu się dowiadywać? Wszyscy wiedzą, że to przyjaciółka Kamila, Molly. Zamknij gębę, to nie Molly. Kamil, wyluzuj.
Kamil ma rację, to nie Molly. I kto twoim zdaniem to zrobił? Wszyscy doskonale znacie tego człowieka. Kiedy wy bawiliście się na balu, Bubble, Dylan i Goofy poszli do szatni.
Stary, ta impreza jest żałosna. Posiedzę tu i pogram w telefonie.
No, i co było dalej? A możesz mi nie przerywać? Telefon Dylana się rozładował, więc poprosił Pabla o ładowarkę.
No, tylko nie na długo. Mój też ma słabą baterię.
O, ładuje się.
Dylan, tylko nie zostawiaj ładowarki podłączonej bez nadzoru. To niebezpieczne.
Co ty, Goofy, nie bądź taka paruwa. Bezpieczny, niebezpieczny. Ło, wygląda na to, że impreza się rozkręca. Dobra, wracamy. Potem naładuję.
Czy to znaczy, że winny jest Bubble? Co ty głupi jesteś? Dylan jest winny, on zostawił ładowarkę. A.
Dlaczego je słuchacie? To był tylko wypadek. Tak, zostawiłem ładowarkę, no ale nie specjalnie. A w ogóle to była wina Babla. Dał mi starą chińską ładowarkę.
To dlaczego kazałeś nam przysięgać, że nigdy nikomu nie powiemy, skoro to nie twoja wina?
Nikogo nie zmuszałem. Nie chciałabyś, to byś nie przysięgała.
O ty s*** synu. Kamil, zostaw go!
Zejdź ze mnie, psycholu! Uderzasz jak dziewczyna, nawet nie bolało.
Mogę uderzyć jeszcze raz! Puszczaj mnie! Wyluzuj, Kamil, chcę, żeby cię wywalili.
No dawaj, spróbuj!
Dobra, chłopaki, starczy, uspokójcie się!
Dylan, nie zachowałeś się jak facet. Trzeba było od razu się przyznać. Wtedy cała ta sytuacja by się nie wydarzyła.
A ty kim jesteś, żeby mi mówić, co mam robić, a czego nie?
Dylan, myślę, że powinieneś przeprosić wszystkich.
Aha, i co jeszcze? Wolałbym odejść z kampusu, niż was przepraszać. Arrivederci.
Dobra, rozejdźmy się.
Kamil, jak tam?
W porządku. Człowieku, ale mu przywaliłeś.